Witajcie w Saleta Fight Vlog. Dzisiaj chciałem porozmawiać trochę o polityce w boksie. Nie będziemy mówić o samych walkach samych zawodników, ale spróbujemy wyjaśnić, kto jakie ma obowiązki w karierze zawodnika i w jaki sposób zarabia pieniądze. Jest to dosyć istotne, tym bardziej, że od czasu do czasu słyszę, słychać o konfliktach na linii zawodnik-promotor czy zawodnik-menadżer. Ostatnio głośno jest o konflikcie pomiędzy Adamem Balskim a jego promotorem Mariuszem Grabowskim. Balski twierdzi, że kontrakt już nie obowiązuje. Grabowski uważa, że obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nie znam szczegółów kontraktu, więc ciężko się wypowiadać, kto ma rację. Niemniej jednak mam nadzieję, że to będzie wyjaśnione w ciągu kilku następnych tygodni czy może miesięcy, bo szkoda byłoby, żeby przez kruczki prawne kariera perspektywicznego Balskiego została zablokowana. Zacznijmy od podstaw. Menadżer. Menadżer jest człowiekiem, który całościowo zajmuje się karierą swojego podopiecznego. Wykłada pieniądze na jego koszty treningowe, czasem również na koszty utrzymania. Czasem, jeśli podpisuje się kontrakt z zawodnikiem, który miał sukcesy w boksie amatorskim, jest perspektywiczny, jeśli chodzi o boks zawodowy i rokuje zarabianie dużych pieniędzy. Pięściarz taki może liczyć również na bonus przy podpisaniu kontraktu. Menadżer z kolei zarabia na procencie od pieniędzy, które płacone są jego zawodnikowi za walkę czy za kontrakty reklamowe. Promotor z kolei jest osobą, która organizuje walki dla danego zawodnika. E, odpowiednie walki, takie, gdzie skala trudności jest stopniowana e, i każda kolejna walka jest krokiem ku walce o Mistrzostwo Świata czy walce o e, wielkie pieniądze. Funkcja menadżera i, i promotora jest bardzo istotna, dlatego że boks jest sportem bardzo takim subiektywnym. Rankingi układane są subiektywne i to, czy ktoś jest na piątym czy dziewiątym miejscu w rankingu, w dużym stopniu zależy od tego, czy jego ludzie, czyli menadżer i promotor, mają układy, są mocni w boksie zawodowym. W polskich realiach bardzo dobrze w tej polityce odnajduje się Andrzej Wasilewski i jego zawodnicy zwykle wysoko są w rankingach. W Europie sytuacja wygląda trochę inaczej niż w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych jednak Interesy pięściarza są znacznie lepiej chronione. Po pierwsze, kontrakt, gdzie menadżer bierze więcej niż trzydzieści trzy procent, z automatu jest nieważny, uznawany jest za wyzyskiwanie zawodnika. A w polskich realiach znam taki przypadek, gdzie menadżer brał dziewięćdziesiąt procent gaży swojego pięściarza przez pierwszy rok czy dwa, a później te procenty stopniowo się zmniejszały. W Stanach nie można również łączyć funkcji menadżera i promotora i jest to bardzo logiczne, dlatego że te dwie funkcje no, są właściwie no, w opozycji do siebie. Tutaj jest wyraźnie konflikt interesów. Menadżer, który, który bierze procent od zawodnika, powinien dbać o to, żeby pięściarzowi promotor płacił, organizator walki płacił jak najwięcej. Natomiast no, promotorowi zależy na tym, żeby płacić pięściarzowi jak najmniej. Więc w Stanach nie można tego łączyć, w Europie jest to normalne i właściwie no wszystkie największe grupy promotorskie są jednocześnie menadżerami swoich zawodników. Promotor zarabia oprócz, zarabia oczywiście z biletów przy organizacji walk, zarabia z praw telewizyjnych, zarabia również, jest również na procencie u zawodnika, jeśli ten walczy na, dla dużego promotora, więc, bo często jest tak, że promotor organizuje mm, walki zawodnika po to, żeby go wypromować i doprowadzić do walki o Mistrzostwo Świata, czy walki z jakąś supergwiazdą za e, duże pieniądze. E, zobaczymy dalej, co, wracając do Balskiego, zobaczymy dalej, co się będzie działo z tym pięściarzem, bo tutaj sytuacja jest naprawdę interesująca. Ja rozumiem, że w kontrakcie Adam miał możliwość wykupienia się z kontraktu promotorskiego, do tej pory nie zrobił, więc tak nie bardzo wiem, na jakiej podstawie uważa, że kontrakt się skończył. No ale jeszcze raz powtarzam, mam nadzieję, że wszystko skończy się dobrze i Balski będzie dalej boksował i to boksował z sukcesami.